Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmę się bardzo renowacją bardzo prostego urządzenia, narzędzia pod nazwą żabki. Słuchajcie, nie wiem czemu większość osób powie, że to bardzo ładnie wygląda. Ja osobiście z nudów, kręcąc film, uznałem, że sobie z nudów siedząc w warsztacie mówię, że sobie zrobię filmik z renowacji takich kleszczy. Wiecie, po co to robić renowację tego, po co to odmalowywać, bo ja chcę to wypiaskować i wymalować. Wiecie, po co? Wiecie, człowieku, przecież nowe w Castoramie kosztują dwadzieścia złotych. Tak, ale słuchajcie, te nowe... Jezu, nie wiem, co mi się dzieje z jasnością ekranu. Przede wszystkim, słuchajcie, nowe nie są produkcji polskiej. Tu jest made... To jest produkcja polska. Co no, rozbierzmy to, zaraz to wrzucimy na piaskarkę, wypiaskuję i... i wymaluję. Dobra, to chyba byłoby tyle rozbierania całego narzędzia. Tu jest jakaś blaszka, może tą blaszkę bym wyjął. Wypiaskujemy, wymalujemy i będzie hula, hulało. Szkoda mi to, że to tak rdzewieje. Dobra, słuchajcie, nie będę tego jednak filmował, bo mi się nie chce. A w niczym to kompletnie nie przeszkadza. Wyjmuję piaskarkę, podpinam to i zaraz widzimy się. Dobra, słuchajcie, jak widzieliście przed chwilą, wypiaskowałem yy, tutaj całe te żabki, te kleszcze. Piaskowałem to nie piaskiem kwarcowym, tylko to był żużel wysokopiecowy, drobno mielony czy jakoś tak. Ale na przykład są takie różne niedoróbki, których wy tu nie zauważycie na nagraniu, że na przykład jest niedopiaskowane. Ponieważ to jest żeliwo, to ma swoje pory, że tak się wyrażę. Dosyć yy, spore. Mm, więc teraz Dremel, co maska na oczy, szczotka druciana i lecimy z tematem.
Dobra, jak widzieliście, słuchajcie, pomalowałem to. I czekam, no słuchajcie, nie ma co gadać wiele, będę czekał po prostu, aż wyschnie. I do zobaczenia za chwilę, jak będę to już malował ostatecznie.
Jak widzieliście e, przez cały ten odcinek, zająłem się renowacją tych otóż żabek. Jak mi to wyszło? Czy ja jestem zadowolony? Tak, jestem zadowolony. Klimat starego narzędzia został zachowany. Wymalowałem to wszystko na czarno, ponieważ akurat podczas malowania jeszcze zebrała mi się inna rzecz do roboty na malowanie na czarno. Dlatego przy okazji to wypiaskowałem, wyszlifowałem i wrzuciłem do malowania. Yy, czemu czarny, a nie tak jak było pierwotnie, czyli tu czarny, a tu czerwony? Słuchajcie, nie chciało mi się kupować puszki farby tylko po to, żeby tyle wymalować czerwonym. Yy, farby czarnej mam akurat, bo coś było malowane czarną i tak jak mówię, ta realizacja druga, którą robiłem, której nie zobaczycie, ponieważ była to próba pewna i nie nagrywałem tego. Jeśli to przejdzie, jeśli to zda egzamin, to prawdopodobnie będzie jeszcze więcej z tego typ, z tego serii filmów. Co, słuchajcie, klucz chodzić, chodzi, chodzi trochę ciężej, nie ukrywam. Ale wydaje mi się, że kwestia tego, że on chodzi ciężko, to jest kwestia tego, że albo nakrętka jest zalana, albo gwint jest zalany farbą. Chyba nakrętka jest zalana. Tu jest za dużo farby, tu podciekło mi pod nakrętkę. Trzeba to wyskrobać, słuchajcie, i powinno być dobrze. Albo nakręcać nakrętkę w poprawną stronę. Słuchajcie, to się wypracuje wszystko, tak? Ja z tego klucza tak naprawdę nie korzystam, bo mam inne żabki, z których korzystam. To jest taki klucz, wiecie, poma- do po pomocniczy i tak z sentymentu gdzieś tam, czy tak, żeby kawałek historii został zachowany, yy, go sobie odnowiłem, szczerze mówiąc, z nudów i dla filmu.
I co? Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień. Bo teraz filmy, jak już stali widzowie zauważyli, lecą co tydzień.